Jaki jest najszybszy cruiser na świecie? Nie wiem, ale przed Wami może stać odpowiedź na to pytanie. Ja jestem Daniel, wy oglądacie Dobre Sklepy Motocyklowe, a dzisiejszy materiał będzie o Ducati X-Diavelu. W dwa tysiące piętnastym roku Ducati pokazał światu X-Diavela. I już jego poprzednik, chociaż nie wiem, czy tak można de facto nazwać, ale zwykły Diavel już był okrzyknięty motocyklem, po którym testosteron po prostu spływa, jest go pełno. Tak jak Ducati nie chciało, aby Diavel był nazywany cruiserem, tak xdiavel jest już pełnoprawnym power cruiserem. Tutaj, jeżeli chodzi o motocykl, to on się składa przede wszystkim z adrenaliny, stali, aluminium i koni mechanicznych. I szczególnie tego ostatniego mam tutaj pod dostatkiem, ponieważ nasz egzemplarz ma w okolicach stu sześćdziesięciu koni mechanicznych i sto dwadzieścia siedem niutonometrów. To wszystko przy wadze nieco powyżej dwustu dwudziestu kilogramów sprawia, że jest po prostu kosmos. Są to liczby, których nie powstydziłyby się aktualne, współczesne nakedy, na przykład B M W S tysiąc R. A tutaj cały czas mówimy o cruiserze, w segmencie, który najbardziej kojarzymy z takimi markami jak Harley Davidson. Ducati wjeżdża na gruby i nie bierze jeńców. Ten motocykl po prostu robi miazgę z konkurencją. Zobaczcie, jak ten motocykl wygląda. Każę sobie za to słono płacić, ale o tym pogadamy na koniec materiału. Ja nie jestem pewien, czy w pełni ten motocykl do mnie przemawia, ponieważ jest lansiarski, jest strasznie lansiarski. Wszystko w nim krzyczy, zobacz na mnie. Gdzie byśmy go nie postawili, gdzie byśmy nie jechali, to będziemy na siebie zwracali uwagę. Przeważnie są to uśmiechnięte miny i kciuki w górę, ale tej uwagi mamy praktycznie tyle samo, jakbyśmy jechali Lambo bez dachu. Szczególnie jeżeli bierzemy pod uwagę wydech, który jest w tym motocyklu. Tutaj mamy zamontowanego termo i po prostu jest super. Jakby nie wyobrażam sobie lepszego dźwięku do tego motocykla. Jest głośno, jest bardzo głośno i strzela. Jest po prostu pięknie. To jest symfonia dźwięków, które byśmy chcieli. Do tego mamy całkiem sporo wibracji, ale o tym opowiemy za chwilę. Linia tego motocykla niska, przysadzista, masywna, niezbyt szeroka, ale okazała. Do tego bardzo mocno zaznaczony silnik, czyli słynne dukatowskie L dwa, tysiąc dwieście sześćdziesiąt centymetrów pojemności. Ten motocykl świetnie będzie się przeciskał pomiędzy samochodami w mieście, a w dodatku, kiedy wszyscy słyszą nasz wydech, to samochody rozjeżdżają się same. Ostatnia rzecz, która mi się mega podoba w tym wyglądzie, niektórzy będą narzekali, że ogon jest ścięty jak w superbike'u. Prawda, światła świetnie wkomponowane, natomiast ta felga, no bardziej się jej zaznaczyć nie da. Nawet wydechy Fabryczne wydechy, których tutaj nie ma, one są mocno schowane pod silnik i jest kosmicznie wielka, wyeksponowana tylna felga. Złośliwi mówią, że od Audi R osiem. No nie wiem, co tu mówić więcej o tym wyglądzie, on po prostu przyciąga strasznie. Tak bardzo, że Chińczycy zaczęli już go kopiować, więc mamy chociażby takie motocykle jak Benelli pięćset dwa C. Ale kiedy zobaczymy oryginał w pełnej wersji, on nie jest może dużo większy od Benelli, natomiast jakby charakterem swoim, tym jak on brzmi, jak on jeździ, jak wygląda na żywo, totalnie inna bajka. Dużo widziałem tych motocykli na zdjęciach, na filmach. Na żywo trochę mniej, jest to faktycznie rzadki motocykl. W tym momencie możemy kupić kilka sztuk w Polsce nowych i tylko dwa używane. Więc jest to dużo rzadziej spotykany model niż standardowy Diavel. Ducati zaznacza, że Diavel i xDiavel to są dwie osobne bajki. Dlaczego? Diavel jest motocyklem masywniejszym i dużo bliżej mu do Monstera. To jest taki większy, cięższy Monster do wygodniejszej jazdy. Tutaj mamy to, czego nie ma w innych Ducati, czyli podnóżki przesunięte do przodu, kolana bardziej wyprostowane i faktycznie mamy bardziej rozluźnioną, cruiserową pozycję na tym motocyklu. Jak się nim jeździ, bo tutaj cała magia po prostu się pojawia. Każdy w zasadzie jest w stanie nim bez stresu ruszyć i chyba właśnie o to Ducati chodziło. Dopiero później zaczyna się zabawa. Do wyboru mamy jedną z trzech map: Urban, Touring oraz Sport. I kiedy odpalimy tą trzecią mapę sportową, zaczyna się robić przyjemnie. Generalnie dla osób, które jeździły już Ducati, ten silnik nie będzie żadnym zaskoczeniem ani rozczarowaniem. Jest tak, jak w bolońskiej Stadinie przystało, czyli od tysiąca do pięciu tysięcy obrotów. Jest trochę pokaszliwania, jest trochę szarpania, jest dynamicznie, przyspieszamy fajnie, nawet bardzo fajnie bym powiedział, ale jeszcze nie jest tak niebezpiecznie. Dopiero kiedy przekroczymy sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt sześć.
sześćdziesiąt sześć obrotów, wtedy diabeł zaczyna pokazywać rogi.
Przypadek? Nie sądzę. Od sześciu do dziewięciu tysięcy obrotów to jest dokładnie to, co Ducati lubi najbardziej. Tutaj już nie ma żadnego ociągania się, tu już nie ma świńskiego galopu, nie ma żadnego rżenia, tu jest po prostu czysty ogień. Te sto sześćdziesiąt koni, sto dwadzieścia siedem niutonometrów w tym momencie dają do pieca. I to jest takie nawet delikatnie zadziwiające, kiedy ja po raz pierwszy to poczułem na sobie. Na drugim i trzecim biegu to najbardziej czuć. Wyjeżdżasz po prostu z miasta albo omijasz korek, przytrzymujesz manetkę dłużej, dajesz mu do pieca i, i nagle czujesz takie szarpnięcie, leci do przodu. Tutaj pokazują ci już czerwono kontrolki, żebyś bieg zmienił, ale ty go jeszcze chwilę przytrzymujesz, tłumik z tyłu wybucha i jest fajnie. To jest dokładnie to, co czujemy, kiedy włączymy mapę sport i kiedy pozwolimy mu galopować tak, jak on chce. On jest twardy, stabilny, nie boi się zakrętów i chce jechać Szybko. Przyspieszać możemy długo, jakby power nakedy kończą się przy granicy dwustu kilometrów na godzinę, Ducati leci dalej. Do tej pory najszybciej jechałem najpierw Warriorem, później V-Rodem, przekraczając dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę. Ducati jest jeszcze szybsze. Jeżeli szukacie bardzo szybkiego power cruisera, to ten silnik na to pozwala. Ten motocykl nie został stworzony do jazdy z pasażerką, tudzież pasażerem. Mamy wprawdzie delikatne oparcie, ponieważ gdybyśmy go nie mieli, a nawet może kiedy go mamy, to bardzo łatwo tą osobę z tyłu po prostu zgubić. To jest na tej zasadzie, że kiedy przyspieszamy na mapie sport, jedynka, dwójka, trójka, odcinka i nagle jakoś lżej się jedzie. A motocykl mówi, no bo wiesz, jakby tą pasażerkę zostawiliśmy rondo wstecz. Mniej więcej takie odczucia są, kiedy zapuszczamy się pod czerwoną linię na obrotomierzu. To jest o tyle ważne uczucie, że na przykład Harley Davidson ze swoim F X D R-em, przepotężnym silnikiem tysiąc dziewięćset centymetrów pojemności w tych okolicach, on ma gigantyczny moment obrotowy. I też jeżeli chodzi o starty, to jest szalony, nawet bardziej niż Diavel, bo tej mocy, przede wszystkim momentu obrotowego, ma więcej szybciej dostępnego. Natomiast chodzi o to, że tam w pewnym momencie przyspieszenie się kończy, a kiedy zaczynają się zakręty, będzie to bardziej czuć. Tutaj czujemy się dużo bardziej jak na sportowym motocyklu, ponieważ poza samym przyspieszeniem, które doprowadzi nas do większych prędkości, to dzięki niskiej wadze i jakby wielkości tego motocykla Ducati po prostu nie boi się zakrętów. Producent chwali się, że motocykl możemy pochylać do czterdziestu stopni i wydaje mi się na chwilę obecną, że żaden cruiser, którym jeździłem do tej pory, nie jest w stanie równać się z tym motocyklem, jeżeli chodzi o zabawę na zakrętach. Oczywiście, jeżeli chodzi o zawieszenie, my mamy do dyspozycji wersję S. Nasza wersja wyposażona jest w mocne hamulce od Brembo oraz w pełni regulowane zawieszenie od Öhlinsa. Zresztą czego można by się spodziewać po marce premium. I myślę, że teraz czas na cenę, ponieważ Ducati weszło na grubo. Chyba grubiej się nie dało wejść do segmentu, w którym nigdy wcześniej nie było. Weszło, pozamiatało, wszyscy po prostu ślinili się, kiedy ten motocykl zobaczyli. I nawet ja nie jestem w stanie przejść obojętnie koło tego motocykla. Nie do końca lubię takie mega lansiarskie motocykle, szczególnie jeśli chodzi o cruisery. Natomiast podoba mi się ta linia. Nie wiem na dzień dzisiejszy, czy chciałbym go mieć w garażu, ale nie umiem przejść obok niego obojętnie. To jest naprawdę motocykl, który zwraca mocno na siebie uwagę, wręcz na nas krzyczy. I właśnie o to chodziło. Do tego też świetnie jeździ. Ile Ducati każe sobie płacić za taką przyjemność? Nasz motocykl jest z dwa tysiące szesnastego roku, więc jest to motocykl używany. Jeżeli chodzi o nowe motocykle, to podstawowa wersja Dark zaczyna się od dziewięćdziesięciu pięciu i pół tysiąca złotych, później ponad sto tysięcy za wersję S, to jest właśnie taka wersja, którą my mamy, i na końcu wersja Black Star kosztuje ponad sto dwanaście tysięcy złotych, więc jest to konkretny pieniądz za konkretny motocykl. Należy także pamiętać o tym, że Ducati będzie wymagało od nas trochę Innej pielęgnacji, dbania o te silniki, wybaczania, że to nie jest motocykl, który przejdzie milion kilometrów. Ale jeżeli skupimy się tylko na walorach wyglądowych oraz tym, jak on jeździ, a cała reszta jest dla nas nieważna, no to lepszego Power Cruisera nie kupimy. Motocykl oczywiście jest ultranowoczesny, więc możemy podłączyć sobie telefon, mamy niewielki kolorowy wyświetlacz i tak najważniejsza jest oczywiście prędkość i obroty, jakie mamy. Natomiast mamy zaawansowany system kontroli trakcji występujący na kilku poziomach, tak samo A B S, mamy launch control i na przykład mamy A B S, który działa również na zakrętach, więc jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, możemy sobie ustawić to w taki sposób, że motocykl będzie nad nami czuwał. Ale nic nie zastąpi tego, jak to jeździ, nie? I jakby naszej własnej głowy i manetki. Co ubrałem na xDiavela, jeżeli chodzi o kask, jest to karbonowy F siedemdziesiąt, lekki, sportowy, idealnie pasujący do tego motocykla z blendem. Jeżeli chodzi o kurtkę, jest to skórzany HELD Cosmo trzy z technologią T F L, która odbija światło, więc mamy skórę, jest czarna, a przy okazji ma wentylację i nie będzie w niej nam gorąco. Spodnie to czarny Rebelhorn VANDAL, również z otwieraną wentylacją, natomiast na nogach mam buty Broger Alaska, a na rękach rękawice RACER Ronin. Ducati kupuje się oczami i dokładnie tak samo jest z tym egzemplarzem. Jeżeli Wam się podoba, jeżeli on do Was trafia, to jestem pewien, że po prostu nie będziecie rozczarowani, będziecie go chcieli mieć, będziecie chcieli się nim cieszyć i jeździć. Tak samo było z tym egzemplarzem, właściciel kupił go, bo mu się wizualnie podoba. Pozdrawiamy go serdecznie, przyjechał do nas z Wrocławia, po drodze było sporo deszczu, więc podziwiam takich ludzi. My widzimy się w kolejnych odcinkach, mam nadzieję, że z równie ciekawymi motocyklami jak ten.